Jak się do tego odnieść, co się ostatnio dzieje i w ogóle pytanie, skąd to się w ogóle bierze i dlaczego to się dzieje. Jakieś komentarze w moją stronę, beznadziejne, niepotrzebne, negatywne wszystkie. Nie wiem, i wszyscy nagle się dziwią, że się nie odzywam nigdzie w mediach, bo chcę się odciąć od tej patologii, co ostatnio się dzieje, której mam dość. Wracam z fajną energią, z fajnym nastawieniem i z powrotem takie osoby wpychają mnie do tego dołka, z którego przed sekundką wyszłam. Nie wiem, co mam zrobić, czy to złe, że poprosiłam, żebyście, nie wiem, nie podchodzili, bo mogę wam przytoczyć sytuację z Wrocławia. Proszę bardzo, dlatego, dlaczego tutaj poprosiłam o taką prywatność. Byliśmy we Wrocławiu z Kacprem na rynku i podchodzi taka dziewczynka, nie wiem, czy ona teraz ogląda, czy nie, ale takie zachowanie w ogóle moim zdaniem jest nie na miejscu. Krzyczy i wystawia rękę i prosi na przykład o piątkę, dlatego proszę o prywatność, żeby takie sytuacje nie miały miejsca. Tworzenie głupich plotek i wpychanie się, co się robi, a czego się nie robi. I nie wiem, po prostu mam trochę dość, więc nie sprecyzowałam tej piątki, więc nie, nie możecie tego rozumieć, powiem jeszcze raz. Była mała dosłownie dziewczynka i kiedy mamy koronawirusa, ona krzyczy, stoi kilkanaście metrów dalej, krzyczy do Kacpra: o, Kacper Błoński, na cały rynek, i biegnie z ręką. Kacper chowa rękę, żeby nie dotykać, bo ni- no raczej kontakt nie jest wskazany w tych czasach, rozumiecie to? I zabiera tą rękę, a ta dziewczynka prawie na niego włazi, żeby mu tą rękę przybić. Rozumiem dosłownie no wszystko, jakieś grzeczne zapytanie o zdjęcie, ale jakieś takie krzyczenie i takie.